Nie, nie. A już tak pięknie wszedłem. Ło! Proszę państwa, po prostu przepiękny gol. No nie, no widzieliście to, to było po prostu przepiękne. O tak, o tak. Ma swoje 5 minut do cieszenia się. Tak, podanie. Kolejne podanie. I kolejne podanie i z pierwszej. Fu. Ło, ale mnie tu minął. Znaczy, ja go minąłem. Oj. A niech to. Ale wyczekał. Bramkarz się jak struna wyciągnął. <laughs> Łoty, łoty. Niepotrzebnie tam puściłem tą piłkę pod nogami. Fu. No ale mnie zawodników kiwa, no nie. <laughs> Dobre to było. To było co najmniej dziwne, naprawdę dziwne. <laughs> To też było dobre. Albo dziwne. Takie dziwne. <laughs> Nie, ujdzie ci to na sucho, kolego. O tak. I wybicie do pola karnego. Yo. <laughs> Ach, jednak był faul. <laughs> I już karteczka. Żółta. Kto to, Nasri? Nie, Sagno.
I drużyna Legii Warszawy będzie zmieniała zawodników. Chociaż nie wiem jakich. <laughs> Oj, nie ma tak dobrze. Nie, nie wyjdziesz mi tu na aut. Cwaniaczku. <laughs> No i wywalczyłem faula. I dobrze. Już nie lubię tak z fauli, bo zawsze dużo osób jest. Ja lubię samotne akcje robić. Wiecie, no nie do końca samotne, ale jak, bez tłumu, o. No żeż. Masz. Nie ma faulu. <laughs> Dobre. Dobre. Co, tutaj też nie może nie było? I! Wow! Piękna akcja, bramkarz się nie zebrał. Piękny gol, kolejny pieczętuje Adamek. O tak, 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 tak. <laughs> Tak. <laughs> Proszę spojrzeć. Strzał, bramkarz obroni, obrót i jeszcze jeden. I ręka w górę i heja. <laughs> Wow! Kolejny gol. No to jest po prostu świetna passa. 5-1 wynik. Tak, tak i tak. <laughs> Jeszcze raz. Takie samo cieszenie miał. Tak samo się cieszył. Nie, nie, on nie jest cool. Ale strzela gole, także jest cool. Jest fajny. <laughs> I jest dobry. O, o, o! To jakbym go teraz jeszcze raz okiwał, to już by był chyba kolejny gol. Jak już mówiłem, bardziej wolę tą połowę, na której teraz gram, niż tamtą. Widać po golach. <laughs> Biegnij, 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 biegnij! No nie. Do końca. O! Proszę państwa, co z tego będzie? I gol! No piękna, przepiękna akcja. Tak jest. Oh yeah. Juhu. <laughs> Tak, to jest mój zawodnik. Ależ tu okiwał tego zawodnika, tak, później bramkarza i przypieczętował pięknego gola. Jak to raz mówił jeden z komentatorów, że okiwał obrońców, później bramkarza i strzelił pięknego gola. <laughs> Tak to jakoś było, tak dokładnie tak chyba było.
Tu już się święta zbliżają. Powoli, powoli. Powoli, powolutku. Także. Śniegu jeszcze jak u mnie nie ma na razie, ale podobno jutro ma spaść, zobaczymy. No, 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 no. Biegnij, biegnij, biegnij. No nie, ale nie wychodzi, nie wychodzi, no ja nie mogę. To nie jest tak jak naprawdę, że tylko da się komendę jakiemuś koledze tam z drużyny, żeby biegnął i tutaj to trzeba się samemu natrudzić. <laughs> No teraz podał łapkę wystawił ładnie, że trzeba mu podać. Ło, ale przestrzeliłem. Ale i tak było ładnie. <laughs> Myślałem, żeby zrobić po tym odcinku, myślałem, żeby zrobić jeszcze gameplaya z no może Silk Roada, Silk Road Online, albo kolejny mecz. Myślałem o Barcelonie, żeby z Barceloną zagrać. No i tak. No generalnie jest weekend, mam czas, także mogę robić te odcinki. No. No niech cię. Ło! Ale tu mieli okazję. Nie wykorzystali. <laughs> Biegnij. Kto to jest? Fabregas. O, zmęczę się szybko. Lepiej podam do Adamka, który jest na full siłach. Wow! Ależ piękny gol kolejny. No to już chyba jest 7-1. Przesuń się. O tak, o tak. <laughs> No proszę spojrzeć, Fabregas już nie miał siły do Adamka, który miał pełno siły i nawet nie podbijał tej piłki wystarczająco dużo. Tak jest, jest 7-1. O tak, kolejna okazja na gola, zobaczymy, co z tego będzie. I gol! Kolejny! No proszę państwa, to jest po prostu niesamowite. Ten zawodnik jest niesamowity, no niesamowity. No. Cóż by więcej mówić. I gol. Jest 8-1. Raczej do 10-1 nie zdążę już dostrzelić, no ale... Oj, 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 ale mi tu wziął.
A, ale walka tam była o piłkę. Walka o przetrwanie. <laughs> Ale to bramkarz nie miał problemu z zabraniem tej piłki, odbiciem czy złapaniem. Zobaczmy teraz, jak bramkarzowi pójdzie. O, bramkarz dobiega, zobaczymy, czy strzeli gola. I strzał! Oj, oj, oj. Zmęczył się. Faktycznie przebiec całe boisko od bramki do bramki to jest wyczyn. Niezły. No ale był zbyt przewidujący. Przewidywalny, o. A. Tutaj ładny strzał z główki, no ale bramkarz wybronił. A, wystrzela sobie. I tak już koniec meczu jest. Także. Ło, ale wybił tę piłkę, o. I teraz. <laughs> No, za uwagę dziękuję wam Włodzimierz Szaranowicz i Dariusz Szpakowski. A właściwie to Adamek. <laughs> No, tak więc ja myślę, będziemy już kończyć. To już jest po prostu koniec meczu. No i do zobaczenia i cześć.